Мне не нужен никто. Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Hej, cześć siemanko, ja jestem Matiasz dwa pięć zero sześć, a dzisiaj wam pokażę, jak ustawić dwie tapety na dwóch różnych ekranach. Ja tu mam już ustawioną i na drugim też mam, ale drugiego wam nie pokażę, no chyba że dogram jakąś dogrywkę aparatem, ale to może pod koniec odcinka. No dobra, żeby y, zrobić dwie tapety na, na dwóch różnych ekranach, klikamy Windows plus X, a wy tego nie będziecie widzieć, ale klikamy program Windows PowerShell Administrator na Windowsie dziesięć. E, Najważniejsze, żeby było w nawiasie administrator. E, Na ekranie wam się teraz wyświetli. No i czekamy. Czekamy, czekamy. Zgadzamy się. Odpala nam się takie okienko. Czekamy, aż nam wyskoczy takie coś P S C dwukropek ukośnik w drugą stronę Windows ukośnik system trzydzieści dwa. Znaczy sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, zależy jaki kto ma system. No i teraz y, schodzimy do opisu. W opisie będzie takie coś. Musimy to skopiować. Wejść znowu w to okienko. I tutaj kliknąć kontrol V. Dobra, teraz klikamy Enter. Pojawiło nam się drugie takie coś. Możemy... O, otwiera nam się już mm, okienko, a to możemy już zamknąć. Otwiera nam się ustawienia. No i tutaj mamy y, do wyboru i zawsze musieliśmy wybrać tylko jeden obraz. Nie mogliśmy kliknąć żadnym prawym nic. A teraz wezmę sobie jakiś obraz. Ym, albo nie. Wezmę któryś z tych. Y, na przykład ten. Kliknę y, prawym i, i klikam na przykład ustaw dla monitora pierwszego. A klikam na drugi i, i klikam ustaw dla monitora drugiego. I teraz tu mam Windowsowe, a na drugim ekranie ma, mam tą klawiaturę.
No i dobra, w sumie to by było na tyle. Siema, dogrywam to, mm, tą kombinację Windows plus X. Tutaj klikam Windows plus X. I teraz mi się tutaj na drugim ekranie, tutaj mam jedną tapetę w sumie, tutaj drugą. I tutaj jest, jeszcze bliżej, nie dobra, za blisko. Złap fokus. Program Windows PowerShell Administrator. Klikamy to i się pokazuje to, co mówiłem. No dobra, no to ja się z wami żegnam. Hej, cześć, na razie. No i pa!